Rubber banding. <laughs> Nikt nie jest w stanie mnie zatrzymać.
Trzymać, a. No chyba, że ten kuter rybacki, no pomocy.
O, no co jest? Pomocy!
Jadę na grzyby, pozdro, aha. Ginę, o!
Musiałem to zrobić. Pomocy, come on, come... No i...
O! O, giń, o! Giń szmato, o! Dobra, giń szmato.
Także teraz na spokojnie. O, what the...
Giń, rozumiesz, o the fuck, pomocy, o! Co tam robi kurwa Skoda Octavia? Kurwa. O!
Jadę stodołą, oh shit. Całujecie się potajemnie? I to beze mnie? Oh shit, co jest?
<laughs>
No siema elo, z tej strony Kokos, no i witam was w kolejnym odcinku z Flatout 2. Ogólnie w międzyczasie, pomiędzy filmami w czasie wolnym dokonałem kilku inwestycji. Nie wiem, czy to widać jeszcze, bo to jest pierwszy testowy film, ale zmieniłem kamerę. Obecnie używam Elgato Facecam MK2. No i po wstępnych testach muszę powiedzieć, że no wygląda to całkiem nieźle. Ale no tak jak mówiłem, to jest pierwszy film, który nagrywam tą kamerą. No i jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, mianowicie zakupiłem nową klawiaturę. Dokładnie tą klawiaturę. Jest to Dark Project Fuji coś tam. Nie jestem pewien dokładnie, ale zakupiłem ją głównie dlatego, bo ma całkiem ciekawe switche. Switche, których tak nie słychać jak w poprzedniej klawiaturze. Chwila, nawet tu przyłożę do mikrofonu, nie wiem, czy będzie słychać w ogóle cokolwiek, ale w poprzedniej klawiaturze jakbym napierdalał maszyną do pisania, taką XIV-wieczną. Także myślę, że to jest całkiem, całkiem spory improvement, muszę przyznać. No obecnie to nawet tego nie zauważycie, bo będę i tak grał na padzie, także...
Nieistotne, nieistotne.
Ale kamera to też całkiem spory game changer, no ale cóż, póki co my przechodzimy do Flatouta, tak? No i cóż, jesteśmy w grze. Ogólnie przed nami całkiem sporo pucharów, bo jak widać aż 4. 4, no i sporo, naprawdę sporo wyścigów. Ale ja jestem gotowy, rozumiesz? Ja jestem gotowy. Kokoskę szmato, dokładnie tak, jadę was zniszczyć, gin szmato. O, dobra, nie tak to miało wyglądać. Resetuj mnie to gówno, o shit. Spokojnie, ja to jeszcze zwyciężę, rozumiesz? Znowu jedziemy ten las, las zniszczenia. No cóż, tą trasę już pamiętam na pamięć. Mógłbym autentycznie jechać ją z zamkniętymi oczyma. Nie jestem pewien, czy wtedy bym wygrał, szczerze mówiąc, ale jest szansa, że nie, ale gin szmato. Koniec jazdy jak frajer, rozumiesz? Tylko zabójstwo mnie interesuje, tak jest. O, sorry, musiałem to zrobić, wybacz mi, przyjacielu. Wybacz mi, przyjacielu, ale chęć destrukcji mnie niszczy od środka. Gdzie ja jadę w ogóle? What the fuck, man? Wracaj tu, frajerze. Takie zniszczenie sieje, a nadal jestem siódmy, nie jest dobrze.
Nie jest dobrze, aha.
Chodźcie tu, frajerzy, kokoskę po was jedzie, rozumiesz?
Giń szmato, oh shit.
Rubber banding. Znowu jadę hot rodem. Oh shit, ale nie przeszkadza mi to, nie przeszkadza mi to, aby kasować oponentów.
<laughs> Tak jest. Znajdźcie mą potęgę, frajerzy. Ja to jestem mistrzem wyścigów. Mam nadzieję, że sobie to zapamiętacie, nieudacznicy. Ten wyścig jest po prostu mój, rozumiesz to? Ile to z okrążeń? 4, god damn.
God damn.
Ktoś poprzednio w komentarzach pisał, że podobno jest jakaś modyfikacja do tej gry, która wydłuża rozgrywkę. Sprawia, że jest więcej pucharów, więcej wyścigów, więcej okrążeń. Ale muszę przyznać, że gdybym to gówno zainstalował, to pewnie przeszedłbym tą grę za jakieś 4 lata może. Jakby dobrze poszło, no jakby dobrze poszło. Także ja raczej podziękuję. Wystarczą mi te 4 okrążenia. 4 okrążenia, by wszystkich zniszczyć. No póki co jestem trzeci i nie potrafię wyprzedzić tych frajerów, no. O, dobra, jednak nic nie mówiłem. Chodź tu, Jacek Pento, mój nemezis.
gnoju.
Zniszczę cię, rozumiesz? Zniszczę cię. Nie wywiniesz się, skurwysynu. Ten wyścig jest mój. Wracaj tu, gnoju, wracaj tu, rozumiesz?
Zniszczę cię.
Ostatnie okrążenie. Musi być moje, musi być moje, tak jest. O. <laughs> Totalny rozpierdol. Właśnie tego oczekuję od wyścigów, rozumiesz? Niczego więcej. No i uwaga, uwaga, mamy to, mamy to. Pierwsze zwycięstwo dzisiejszego dnia. Inaczej być nie mogło, no inaczej być nie mogło. No dobra, w takim razie lecimy dalej. Kolejny wyścig, kolejny wyścig na tych pierdolonych farmach dla frajerów.
God damn it, god damn it. Że ja tylko buszka ściągnę. Chłopaki, zaczekajcie, proszę was.
Mogliście zaczekać, no mogliście zaczekać, tak. Czy to się nie godzi, giń szmato. <laughs> Totalny rozpierdol, rozumiesz to? Totalny rozpierdol. Gdzie są następne ofiary? No gdzie są następne ofiary? Czemu chłop jedzie pod prąd? What the fuck, man? Skąd się tam kurwa wziął? Wjechał mi pod koła, no sam chciał zginąć. Niewiele mogłem poradzić, szczerze mówiąc. Ale mamy tu jeszcze jednego delikwenta. Mamy tu jeszcze jednego delikwenta.
Chodź tu, gnoju.
Dorwę cię, rozumiesz? Sally Taylor, ty szmato.
Zniszczę cię. Tak jest, giń, kurwa.
Chodź tu, chodź tu. O, dobra, ona nie potrafi jeździć, no ona nie potrafi jeździć, przysięgam. Co mogę poradzić? No co mogę poradzić? Jestem po prostu zbyt potężny. Jestem zbyt potężnym ścigantem. Nikt nie jest w stanie mnie
zatrzymać, a. No chyba, że ten pierdolony kuter rybacki, no pomocy.
Dobra, nie tak to miało wyglądać, nie, nie tak to miało wyglądać. God damn it, god damn it. O, co to pierdalasz? What the fuck, man? Zajebała w jakiś mur. Co oni robią? Co oni robią ci psychopaci? No, autentycznie, no nie potrafią jeździć, nie potrafią jeździć. Na szczęście ja jestem mistrzem kierownicy, Jacek Pento, wypierdalaj. O shit, dobra, nie tak to miało wyglądać, ale giń szmato, rozumiesz? Giń.
Oh shit, oh shit, o.
O, no co jest? Pomocy! What the fuck? O.
Nie wygram tego, nie wygram. Kurwa, co się dzieje?
No goddammit, jedź do przodu, no i kurwa, o!
Jadę na grzyby, pozdro, aha.
Ty, ja sobie pozwiedzam. O, dobra, jednak nie pozwiedzam mapy. Dobra, człowiek, jestem piąty, to jest ostatnie okrążenie, to jest nie do wygrania. Ginę! O! Musiałem to zrobić. Dobra, jeszcze raz, no jeszcze raz. Tego nie było, rozumiesz? Teraz pełne skupienie, pełne skupienie, Jacek Pento, wypierdalaj. Ja to wygrywam, no ja to wygrywam.
O, what the fuck, jadę na jednym kole, goddamn. Cyk, Jacek Pento zdublowany, zamordowany, no i to mi się podoba.
Pozdro, frajerze.
O, what the fuck, man. A co możesz mnie wyprzedzać? Nadal jestem pierwszy. <laughs>
Tak jest, a co to za kolejny frajer?
No z kim ja się ścigam, no z kim ja się ścigam, no ale cóż. Ścieromobil triumfuje po raz kolejny, no to mi się podoba, no to mi się podoba. No i przed nami kolejny wyścig, kolejny pojedynek w kanionie. O.
Grand Canyon, dziwka, oho.
Co ty robisz, co ty robisz? Kurwa, gdzie ja jadę? Jadę zwiedzać piaski, what the fuck, man. No, szmato, nie wjeżdżaj mi w dupskę, rozumiesz? Gdzie jest kurwa Las Vegas? Las Venturas? Gdzie jest Truth i CJ? What the fuck? O, co jest? Wiem, że gdzieś tutaj muszą być, no wiem, że gdzieś tutaj muszą być. Wracaj tu o! <laughs> What the fuck, co za nieudacznik. Jak można jeździć jak taki frajer? Ja bym czegoś takiego nigdy nie zrobił, rozumiesz? Jestem po prostu zbyt dobry, no jestem zbyt dobry. Siemanko Jacek Pento, frajerze. Oh shit, o nie, pomocy. No i chuj, jestem piąty, no i pozdro. What the fuck?
No kurwa, co jest? Pomocy, pomocy, jedź, jedź, frajerze, no nie, nie.
Czyli co, dachowanie? Co tu się odjebało? What the fuck? Dobra, nie mam pojęcia, co tam się wydarzyło, ale to nie była moja zasługa, rozumiesz?
Ja nic nie zrobiłem,
Przysięgam, no co jest? What the... Dobra, nie wygląda to dobrze, no nie wygląda to dobrze. Giń, szmato, Jacek Pento, gnoju.
O no god damn it, no jak oni jeżdżą.
Czy ja nie mogę nic zrobić, jestem piąty, byłem pierwszy. Szmato. Jason Walker nie żyje, zajebiście. Siemanko Jacek Pento, pozwól, że cię wyprzedzę. Muszę być pierwszy, rozumiesz? Muszę to wygrać. I to zamierzam Zniszczę cię, rozumiesz?
Zrobić, chodź tu, gnoju.
Zniszczę. Dobra, łatwo. Łatwe zwycięstwo. Dobra, jednak nic nie mówiłem. Na wsteku na... O, czekaj, co? Wygrałem? Nie. Co się dzieje? Ja pierdolę, nie. Nie, pomocy! Pomocy, come on, come... No i... A miało być tak dobrze.
O!
A, no dobra, tego nie było. A czy nadal będę pierwszy? W sensie wygram ten puchar? Będę miał złoty medal, czy... <laughs> Łatwo. 4 punkty przewagi, suko. Tylko to mnie interesuje. Curling, co to kurwa jest? Nie mam pojęcia, ale już się boję, już się boję. No ale dobra, ten puchar mamy. Także zaczynamy następnym. 4 kolejne wyścigi. No zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzieje. Zobaczmy, ilu frajerów tym razem będę musiał skasować. Mam nadzieję, że
Wszystkich. Giń, szmato. <laughs> Tak jest.
Znaj potęgę, znaj potęgę kokoskę. O, what the fuck, co tu robią te śmietniki? Na żadne śmietniki oprócz moich przeciwników się nie godziłem. I swędzi mnie nos. Pomocy, pomocy, przegram to. Kurwa, co jest?
Drift, szmato, jadę myjnią.
No swędzi mnie, no, o.
O!
Ale by zajebał jakiegoś szczura w klimpę. O.
Czyli co?
No, tego nie było, tego nie było. Taktyczna becz. No i chuj, nie trafiłem znowu. Miałem jakiś wylew autentycznie. Chodź tu, szmato. <laughs> Giń, rozumiesz? Tak jest. O, what the fuck is going on? Odbijam się na lewo i prawo, zaraz zginę, przysięgam. Ale jestem drugi jakimś cudem. Nawet nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale może być, no może być.
Drift, dziwko, drift.
Jason Walker leży, a tym razem wykonam tą beczkę, przysięgam. Jazda na dwóch kołach może też być.
O, ty szmato.
I tu są tylko dwa okrążenia, ja to przejebałem, co jest? Jestem trzeci. Dobra, to nie może tak wyglądać. What the fuck, man? Dwa okrążenia? No tego to się nie spodziewałem. Myślałem, że co najmniej z 6 tu będzie. Nawet nie zwróciłem na to uwagi.
Giń, o! Giń! <laughs>
No i pierwsza pozycja, mamy to. No tak miało to wyglądać od samego początku.
No i cóż, no i cóż.
Lecimy na następny wyścig, również dwa okrążenia. No to mi się podoba, to mi się podoba. W końcu jakaś szybka akcja, szybka destrukcja oponentów, no i wracamy do domu, tak.
Giń szmat... O, what the fuck?
Dobra, nie tak to miało wyglądać. To ja miałem kogoś wcisnąć w ścianę, a niekoniecznie sam się w nią wpierdolić. No ale cóż, no ale cóż, leciutki, leciutki problem tak się wydarzył. Leciutki kłopocik przy pracy, car sex, człowieku. I jedziemy dalej, tak? I jedziemy dalej. Chodź tu, szmato. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ha, pomocy. Jadę polem znowu, goddammit. Dobra, bo ja tego nie wygram, ja tego nie wygram, o!
Dobra, giń szmato.
To jest do restartu. Nic więcej nie poradzę, no. Dwa okrążenia, ja muszę to zwyciężyć, rozumiesz? Także teraz na spokojnie. O, what the fuck? Na spokojnie powiedziałem. No co tu się dzieje? Dobra, no i mamy to, mamy to. Dobra, więc kolejny wyścig zwyciężony. No i cóż, zaczynamy następny. Nadal dwa okrążenia. Ciekawe, ciekawe. Giń, szmato. <laughs> Dobra, łatwo. Teraz możemy kontynuować ten wyścig, rozumiesz? Możemy kontynuować totalną deklasację naszych oponentów. No bo właśnie to ich czeka, no to ich czeka.
<laughs> Jadę po was, jadę.
Giń, gnoju.
Tak jest.
<laughs> Zero litości, zero litości, zero litości dla wrogów kokoskę. Giń, kurwa. Giń, rozumiesz? <laughs>
No god damn it, pomocy.
Nie wygram tego, nie wygram tego! O! To jest ostatnie okrążenie, jestem drugi. To jest koniec.
To jest koniec, przysięgam.
Ja no, drugie miejsce jeszcze może być, chyba, tak mi się wydaje. Miejmy taką nadzieję przynajmniej, no miejmy taką nadzieję. Ostatni wyścig. Ostatni wyścig, szmato. Miejski wyścig, Jacek Pento, wypierdalaj.
Nienawidzę cię, rozumiesz?
Jacek Pento to mój odwieczny nemezis. Nigdy go nie zapomnę, nigdy go nie zapomnę. Giń, rozumiesz? O, the fuck, pomocy. O, wybacz, Jacek Pento, ale musiałem cię pocałować, rozumiesz? To było silniejsze ode mnie. Od lat czuję do ciebie pociąg. Proszę, Jacek Pento, usiądź mi na mordzie. What the god damn it, nie jest dobrze, no nie jest dobrze. Jadę w chłopie, rozumiesz? Nadal dwa okrążenia, ale spokojnie, ja to jeszcze zwyciężę, ja to jeszcze zwyciężę. Bracie, puść mnie, puść mnie, ja to muszę wygrać. Nie ma innej opcji, rozumiesz? Nie ma innej opcji.
O, pomocy, what the Co tam robi kurwa Skoda Octavia? Pomocy. Giń, rozumiesz, giń.
Dobra, ostatnie okrążenie, jestem trzeci. Dobrze by było, jakbym był pierwszy jednak. Chciałbym wygrać ten puchar, rozumiesz? Chciałbym wygrać ten puchar. No, Jason Walker nie żyje. I Sally Taylor też. What the fuck, co tam się wydarzyło? Nie mam pojęcia, człowieku, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, ale ja to muszę wygrać.
Chodź tu, szmato.
Pozwól, że cię wyprzedzę. O, Jacek Pento stoi w miejscu, co za frajer. Chyba daje mi to wygrać. <laughs>
Dzięki stary, dzięki stary, doceniam.
Naprawdę to doceniam. No i cóż, chwila prawdy. Ścieromobil zwycięża po raz kolejny. No i mamy to, no i mamy to. Kolejny puchar do kieszeni. W darta mogę zajebać, nieźle, nieźle. Ale póki co imprezy nas nie interesują. Interesują nas ostatnie dwa puchary.
Ostatnie dwa puchary, cztery okrążenia, no i cóż, no i cóż. To już będzie koniec, rozumiesz? Skończymy te puchary, później zostaną nam imprezy jeszcze do zamknięcia w tym O, co ty odpierdalasz, frajerze?
trybie wyścigowym.
No i końcowo zostaną nam te wielkie mistrzostwa. Jeszcze gdy ukończymy te dwa puchary, odblokuje nam się ta ostatnia fura, którą na pewno chciałbym kupić. Ten Bullet GT. Myślę, że jak najbardziej możemy w niego zainwestować i go nieco ulepszyć. Na pewno nam się przyda na ostatnie wyścigi. No ale póki co zajmijmy się profesjonalnym wykończeniem tych wyścigów, bo właśnie tym się zajmuję, tak? No tym się zajmuję. Zawodowo wręcz, zawodowo. Odkąd pierwszy raz nagrałem film z Undergrounda 2, to no zostałem profesjonalnym ścigantem, tak? Widać to, widać to. Nieważne, nie, czuć tą renomę, czuć ten kunszt prawdziwego ściganta.
Kurwa! O,
Co tu się dzieje? O. Dobra, ja jestem w szoku, ja jestem w szoku, przysięgam. Jadę stodołą, oh shit.
Dobra, mogłem jednak nie jechać stodołą. Ha. Come on, wygram to, wygram to, wygram to! Chodź tu, frajerze, come on! O.
Dobra, drugie miejsce może być, no może być. Nie będę chwilowo narzekał, mamy jeszcze cztery wyścigi. Cztery wyścigi do wygrania, no i znowu lotnisko Trufa z GTA San Andreas, what the fuck.
CJ, gdzie jesteś? Halo, CJ!
Oh shit, here we go again. Oh, god damn it, co tu się dzieje? Na tej trasie jest taki rozpierdol, że ja nic nie widzę. Wjeżdżam w helikopter, oh, what the fuck. Chodź tu, szmato, o, pozwól, że wskoczę ci na pakę. <laughs> Tego nikt się nie spodziewał. Taktyczne zagranie, rozumiesz? Taktyczne zagranie.
Hits, oh shit.
Szmato, daj mi to wygrać, rozumiesz? Daj mi to wygrać. <laughs> No i mamy to, no i mamy to.
Łatwo. Ha.
Ścieromobil, suko. Dokładnie tak, no dokładnie tak. No i lecimy z następnym wyścigiem. Tym razem wyścig na torze, co? Wyścig na torze. Już mówiłem chyba, że te na torze wyścigi jednymi z moich ulubionych chyba są. Czy jak ja złożyłem to zdanie, nie mam kurwa pojęcia, szczerze mówiąc. Nie wiem nawet, czy to było po polsku, ale o, what the co tu się dzieje? Pomocy!
Pomocy! O, what the fuck?
Dobra, to jest za duży chaos, potrzebuję pomocy autentycznie. Zaraz mi łeb eksploduje. Chodź tu, gnoju, chodź tu, oh shit.
Nie, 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 nie.
O, jedź do przodu. O mój, what the fuck. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jeszcze nic nie jest stracone, rozumiesz? Ja to jeszcze wygram.
Skok, dziwko.
Ty, ja jestem czwarty, jak to jest możliwe? Myślałem, że jestem co najmniej drugi. What the fuck, man?
Nie jest dobrze, o.
Ale spokojnie, ja to jeszcze zwyciężę. Jacek Pento, giń, o! What the fuck, man? No wracaj tu, gnoju, wracaj tu. Nie wywiniesz się, nie wywiniesz się tym razem. <laughs> Frajerze, wypierdalaj. Ja to wygram, ja to wygram. Dobra, uwaga, wykopam na chwilę. Ostatnie okrążenie, jestem trzeci. Jadę z Krutasem. Ja to wygrywam. Nie widzę innej opcji, no nie widzę innej opcji. No, <laughs> co za frajer. No cóż, dzięki za pierwszą pozycję, tak. Dzięki bardzo serdecznie. Ale i tak mi się należała, no i tak mi się należała. Dobra, dwa ostatnie wyścigi. Nadal brakuje jakiegokolwiek chociaż jednego nowego wyścigu. I zaczynam podejrzewać, że autentycznie możliwe jest to, że przejechaliśmy już każdy, każdy możliwy wyścig. Jest taka opcja, no jest taka opcja. Chyba że jeszcze w tych wielkich mistrzostwach się coś pojawi, ale nie wiem, nie wiem.
Giń szmatą. What the fuck, czemu wszyscy giną? Co się dzieje? Czy ja zostałem sam w wyścigu? No, no prawie. <laughs> What the fuck, trzy osoby nie żyją. Co tam się wydarzyło? O, kolejny, kolejny nieudacznik. What the fuck? <laughs> Ja zaraz autentycznie sam będę jechał ten wyścig. Ja nawet nic nie zrobiłem. Co tam się dzieje? Teraz tylko zwłoki będą leżały na środku drogi. To no, what the fuck, jak oni jeżdżą? Ktoś ich opętał, ewidentnie, no ewidentnie. No. <laughs> No i cóż, Jason Walker, mamy pojedynek 1 na 1, rozumiesz? <laughs> Nie mam pojęcia, o co tu chodzi, ale coś strzelam, że Jason no nie pożyje zbyt długo. No dobra, Jason, udało ci się przetrwać, udało ci się przetrwać, zanim dojechałem do mety. Gratulacje, no gratulacje. <laughs> No dobra, przed nami ostatni wyścig.
What the fuck, man?
Timberlands, Timberlands, rozumiesz?
Giń, Jacek Pento, giń.
Pojedynek w tym lesie zwycięży Ścieromobil. Nie ma innej opcji. Nie ma innej opcji. O, no to fuck, szybka jazda na dwóch kołach. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Pomocy.
Jacek Pento, wracaj. Wracaj, skurwysynu.
Nie wywiniesz się, nie wywiniesz się. Ale tego wyścigu chyba dawno nie jechaliśmy, tak mi się wydaje. Jechaliśmy, co prawda, ale dawno, dawno temu. No, what the fuck.
No.
No wjechał mi w dupsko, no. I to tak na sucho, bez żadnego przygotowania. Jak on mógł? Jak on mógł mi to zrobić? Oh shit, kto tam to drzewo postawił? Dobra, uwaga, uwaga, chwila prawdy. Chwila prawdy i kolejne zwycięstwo. Dobra, zajebiście. No i cóż, kolejny puchar do kieszeni. Piłka nożna. Soccer, god damn. No dobra, kolejna impreza odblokowana. W takim razie przed nami ostatni puchar. Ostatni puchar i aż 6 wyścigów. Ja
pierdolę. Czemu? Czemu ta gra mi to robi?
No cóż, miejmy nadzieję jedynie, że za dużo okrążeń tu nie będzie. No póki co widzę 3, także nie jest najgorzej, no nie jest najgorzej. Ale 6 wyścigów nieźle kogoś pojebało. No ale niby rozumiem, tak, to ostatni wyścig, no ale what the fuck.
No ale bez przesady, tak, no bez przesady.
Dwa by mi wystarczyły. O, what the fuck. No co jest, jadę ścianą. Central Park, dziwko. Dobra, spokojnie, spokojnie. To jest jak najbardziej do zwyciężenia. No i to zamierzam zrobić, no to zamierzam zrobić. No, albo jednak nie.
Giń, szmato.
Pozwól, że wcisnę cię w ścianę. <laughs> Lot przez szybę, no cóż, bardzo mi przykro.
Tak jest, o.
Siemanko, frajerze, czemu tam stanął w miejscu i stoi jak ten słup? Nie mam pojęcia, co on robi, ale no cóż. Nie interesuje mnie to, interesuje mnie jedynie zwycięstwo.
O ty szmato.
Jak śmiesz mnie O, dobra, nieważne. <laughs> No i dobra, mamy tą Ścieromobil, kolejne zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo w tym maratonie sześciowyścigowym, god damn it. Pomocy, pomocy. Chociaż jeden nowy wyścig byście dali, nawet tą samą trasę, tylko odwrotnie. Już widzieliśmy taką sztuczkę nie raz, jakby no nie pogniewałbym się tak.
Zawsze coś, o.
Dobra, nieważne. Dobra, jadę górą, co tu się dzieje? Wybacz, Jacek Pento, ale oh shit. Dobra, spokojnie, spokojnie. Jestem siódmy, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. Jeszcze ich wszystkich zniszczę. Lot przez szybę, what the fuck.
Frank Malkow, co odpierdala tej.
No wy chłopaki, co wy tu robicie? Całujecie się potajemnie? I to beze mnie? O, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Oh shit, co jest? O, co ty robisz, no? Trochę kultury, trochę kultury w tym wyścigu. Zobacz, co mi zrobiłeś z furą, frajerze.
No what the fuck, co tu się odpierdala w tej trasie w ogóle? Tylko wjeżdżam na krawężnik, odbija mnie.
Pomocy. No, god damn it.
Dobra, ja nie mam pojęcia, jakim cudem moja fura jeszcze jeździ. Hot rod po trepanacji czaszki. O, no i chuj, byłem pierwszy, jestem 58. To jest nie do wygrania, to jest koniec. Dobra, mamy to, god damn it, mam dość, mam dość tego wyścigu. O, ty szmato. Tragiczny był ten wyścig, przysięgam. Tragiczny. Ale przed nami jeszcze cztery następne. Dobra, na spokojnie, tak. Pełne skupienie, człowieku, zamykam oczy, jadę i wygrywam, no jadę i wygrywam. Gincie, frajerzy. <laughs> Oh shit, bus strażacki. O, no i mamy to, no i mamy to. Kolejny wyścig w naszej kieszeni.
Come on, come on, speedrun. Jeszcze ile nam zostało? 3? What the fuck?
Jeszcze trzy, jeszcze tylko trzy. Come on, frajerzy, dajcie mi to wygrać po prostu. Oddajcie to walkowerem, rozumiesz?
I tak nie macie szans.
Nie macie szans z potężnym kokoskę. O, powiedziałem coś. O, what the fuck is going on?
Giń, szmato.
<laughs> Rubber banding, o. No i mamy to, mamy to. Kolejny wyścig za nami. No i jeszcze dwa, jeszcze dwa. I totalne zwycięstwo, rozumiesz? Jeszcze dwa i
Koniec koszmaru, wypierdalaj.
Giń, rozumiesz? O, wybacz, o, what the fuck?
Co tu się dzieje?
O, wybacz, what the fuck? Dobra, druga pozycja może być, może być. I tak już to wygrałem, tylko jeden wyścig.
Jeden wyścig.
Jeden wyścig dzieli mnie od wolności. No i właśnie zamierzam ją zwyciężyć, rozumiesz?
Wygram tą wolność. Odbiorę ją z powrotem.
Przysięgam, przysięgam. Nawet jeśli ktoś miałby zapłacić za to swoim życiem. Na przykład ty, frajerze. <laughs> Tak jest. O, albo ja akurat, o. O, co jest?
Czemu wszystko eksploduje na moich oczach? Pomocy.
Dobra, drugie miejsce. Nawet nie mam pojęcia, gdzie był ten pierwszy chłop, szczerze mówiąc. On po prostu gdzieś zniknął. 3 sekundy przewagi. No what the fuck, man. Jebany psychopata, ja mam dość. Ja mam dość, ale na szczęście to koniec.
To koniec.
Bullet GT dziwką. Klasa uliczna ukończona, 20 koła do kieszeni. No i cóż, w taki oto sposób postępy w karierze równa się 100%. No nie licząc ostatecznych wyścigów właśnie tutaj. Wielki finałem. A nie, czekaj, mamy aż 3 puchary i... What the fuck?
Kurwa, ile to jest wyścigów w ogóle, aha.
Grand Final jakiś, what the fuck, god damn it, no god damn it. Wyścigi uliczne udało nam się ukończyć, mamy wszystkie złote puchary, no i przed nami obecnie zostaną jedynie imprezy, tym się będziemy zajmować w następnym odcinku, to na pewno. Ale jeszcze zanim zakończymy ten odcinek, myślę, że możemy zakupić nową furę, tak? Długo wyczekiwany Bullet GT, który czeka na nas tutaj w tym miejscu. Jaki kolor ja bym chciał? Czarno-niebieski wygląda całkiem spoko, muszę przyznać, albo biało-czarny. Chuj, niech będzie ten biało-czarny, czemu nie? Mamy nową furę, mamy nową furę. Mamy jeszcze 138 tysięcy. Zobaczymy, jak bardzo jeszcze mogę ją ulepszyć. Oczywiście wszystko na maksa. Wiadomo, wiadomo.
Dobra, zabrakło mi nieco pieniędzy, zabrakło mi nieco pieniędzy, prawie wszystko ulepszyłem, ale brakuje mi kilku ostatnich tysięcy, także myślę, że to jest idealny moment, aby w końcu sprzedać naszego ścieromobila. Wybacz, mój drogi, dobrze, dobrze mi służyłeś, ale musimy się pożegnać, no musimy się pożegnać. Musimy się pożegnać, no i ja wykupuję ostatnie ulepszenia karoserii, które nam zostały. No i w taki oto sposób mamy ulepszonego Bulleta na 100%. Maksymalna prędkość 10.0, what the fuck. Czy ja mogę go jakoś wytestować, zanim ruszymy w następny wyścig? Ty, mogę, what the fuck?
Pokaż mnie, jak to jeździ.
Jak jeździ to ścierwo, Bullet GT szmato. Jeszcze dźwięk musiał się zbagować, świetnie. Ty, ale to sunie, what the fuck, man.
God damn, god damn. Jak ja mam to ogarnąć, o.
I maksymalna prędkość milion, rozumiesz?
What the f... O. Dobra, jadę ścianą, co jest?
Dobra, to auto jest zbyt potężne, ja nie wiem, czy ja jestem na to gotowy. No ale cóż, chwilowo to nieistotne. No bo cóż, póki co tutaj będziemy kończyć. Możecie dać znać, czy widzicie jakąś dużą różnicę w jakości kamery, czy może niekoniecznie, albo w ogóle wam to wszystko jedno, czy może jednak nic się nie zmieniło, tylko czoło mi urosło o dodatkowe 2 cm, nie zdziwiłbym się. Póki co tutaj będziemy kończyć. Także mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał, no i widzimy się w następnym. Siemano.